Hello, z tej strony Karolesław, a tu Shakes, odcinek 12. Pewnie dziwicie się, dlaczego nie ma już tego wodnego napisu Bandicam. Gdyż jak widzicie, o tutaj, nie wiem, czy widać moją myszkę, nagrywam teraz Camtasia Studio 8. Więc przejdźmy do następnego. Dobrze, jesteśmy już na Mr. Xie. I dalej sobie tu wejdziemy w karczmę. Dobra, jako tako nam poszło. Trochę dźwięk będę musiał przyciszyć, ale to potem. Nie wiem, czy widać mój kursor. To też zależy od tych pewnych nacji. No nie nacji, ale tam wypaliłem jakimiś nacjami. Dobrze, wejdziemy sobie na lochy. I poglądamy. Nice, pierwsze nice, ale on walnął krytyka. Poczekajcie, szansa... Ej, chciałem powiedzieć, że jest szansa, żeby wygrać. No bo szansa jakaś takaś była, że tak powiem. Dobra, idźmy na karczmę. Naga kapłanka, nie, to nie. To zobaczmy na ten. Nie, to pieniądze albo życie. Przyjmij i widzimy się na woju. Dobra, jesteśmy na woju. Wyłączyłem na minimalne. Tutaj na minimalne wyłączyłem ten. Dźwięki w Shakesie. Tu chyba też sobie pójdziemy na lożki, tak, ale tu już będziemy pomijać. Nie wiem, po co ja daję tutaj z tą myszką, mi się trochę myli. Tak zamazany jest ten kursor. Nie widzę, czy wy go widzicie, ale to potem sprawdzę. Pirat John. Prawie nic mu nie zadaliśmy, ale ostatnio skończyłem lochy, zabiłem kobrę, więc się cieszę. To ile ma? 38, no to to jest faworytem. I widzimy się na... Dobra, jesteśmy już w nauczniku. Karczma. Tadan, tadan, zrobione. Tu sobie pójdziemy na lochy. Nie wiem kogo tutaj, chyba wejdę sobie na tą. No nie to. Na tą okrutną tarantulę. No i zobaczymy, to nie ma co. Kinko, kinko powiem szczerze. 2900 to bierzemy. No i znowu na łuczniku kończymy naszą przygodę. Mam nadzieję, że Wam się podobało z nową nagrywarką. Spróbuję coś nią nagrać Minecrafta, ale boję się, że będzie lagowało. Przynajmniej lagowało mi na Camtasia Studio 7. Ale zobaczymy teraz. Dobra, kończymy 12 odcinek na